Bo wyobraźcie sobie, że trener personalny przychodzi do swojego klienta i mówi, no schudnij, no, pięć kilo. Oczekuję, że schudniesz pięć kilo. I wraca za miesiąc, mówi, o, nie schudłeś. Kurde, ale przecież powiedziałem, że masz schudnąć, nie? To jest dramat. Cześć, witajcie. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku programu Wise Business School, gdzie tłumaczę trudne biznesowe zagadnienia w zrozumiały sposób, a przynajmniej próbuję. Nie zawsze się udaje, chociaż się staram. Moi drodzy, dzisiaj mamy kolejny materiał, który nawiązuje do materiału, który nawiązywał do materiału. Uwaga! Najpierw nagraliśmy materiał z brakiem czasu prezesa. Następnie nagraliśmy materiał, który rozszerzał to o to, dlaczego zespół cię nie słucha. A teraz mamy trzeci materiał, który de facto jest, można powiedzieć, takim trochę trzecim odcinkiem serii, bo będzie bezpośrednio nawiązywał do tamtych dwóch poprzednich. I teraz uwaga, o czym jest dzisiejszy materiał? Mówiliśmy w materiale drugim o tym, że czasami z niektórymi członkami zespołu trzeba byłoby zrobić plan naprawczy. W sensie takim, że widzimy, że w jakiś sposób ich praca nie odpowiada temu, czego byśmy oczekiwali i w związku z tym zamiast ich zwalniać na miejscu, fajnie byłoby im pomóc i próbować ich wyprowadzić na prostą. I teraz w tym materiale po prostu opowiem Wam, jak to robić. I opowiem bezpośrednio na naszym przykładzie. Mamy bardzo dużo lekcji też z firm naszych klientów, ale i tak wszystkie z nich ujęliśmy już w tym, w jaki sposób my to robimy, więc dowiecie się dzisiaj, jak zrobić dobry plan naprawczy dla członka swojego zespołu i w ogóle dlaczego warto to zrobić. To tyle słowem wstępu. Zachęcam Was do obejrzenia części merytorycznej. No dobrze. Na sam początek pogadajmy o tym, jak wygląda większość planów naprawczych. Uwaga. Spójrzcie. Tu leci kariera pracownika i następuje moment, kiedy menadżer mówi: hola, za małe wyniki sprzedaży, nie spełniasz naszych oczekiwań, mój drogi, mój drogi, nie wolno. I w związku z tym tutaj mówi: i teraz ustalimy ci plan naprawczy. Dobrze. I on mówi: no dobrze. Twój plan naprawczy trwa trzy miesiące. I uwaga, twoim celem jest pozyskanie w tym czasie dziesięciu klientów, pozyskanie w tym czasie jednego miliona złotych i jeszcze coś, nazwijmy to X. I uwaga, żeby to zrobić, masz prawo korzystać ze szkolenia numer jeden i oczekuję, że będziesz robił więcej spotkań, mój drogi. I teraz, jeżeli tego nie zrobisz, to tu cię zwolnimy.
<laughs> I teraz uwaga. Pogadajmy, dlaczego większość planów naprawczych wygląda w tak beznadziejny sposób. Plan naprawczy jako byt nie jest w żaden sposób dookreślony w kodeksie pracy. I teraz jednocześnie korporacje i duże firmy mają duży problem ze zwalnianiem pracowników w tym miejscu. Dlaczego? Dlatego, że okazało się, że przez ostatnie lata bardzo dużo firm po prostu pozwalniało tutaj ludzi. I teraz ci ludzie poszli do sądu pracy, poddali te decyzje pod wątpliwość i wygrali. Dlaczego? Dlatego, że okazuje się, że w świetle prawa nie do końca można zwolnić handlowca, który nie robi wyników, jeżeli ma podpisaną umowę o pracę. Dlatego, że umowa o pracę to umowa starannego działania, a nie umowa rezultatu. W związku z tym, jeżeli pracownik jest w stanie wykazać, że to okoliczności po stronie waszej firmy uniemożliwiły mu robienie tego celu, to po prostu wygra w sądzie pracy. Może powiedzieć, że w ogłoszeniu o pracę było napisane, że będą lidy, a ja nie dostałem przez ten czas pracy ani jednego. I wygra. E, może powiedzieć, że miałem mobbing od menadżera, bo codziennie wysyłał mi maile z pogróżkami, że jeżeli nie zrobię, to mnie zwolni i dlatego nie było wyniku. Może być powiedziane, że na przykład w procedurach firmowych było napisane, że muszę zabrać inżyniera do klienta, ale żaden inżynier nie miał czasu. Czyli tak naprawdę okazuje się, że plan naprawczy w nomenklaturze bardzo wielu dużych firm powstał jako coś, co daje nam możliwość zwolnienia na koniec pracownika zgodnie z prawem. Bo możemy powiedzieć, że daliśmy mu bardzo jasny plan, umówiliśmy się, daliśmy mu przecież wsparcie, on tego nie dowiózł, więc no, musieliśmy się z nim pożegnać. I teraz dlatego właśnie te plany naprawcze nie za dobrze kojarzą się ludziom, którzy mieli z nimi kiedyś do czynienia, bo najczęściej są one po prostu narzędziem do tego, żeby pozbyć się w sposób zgodny z literą prawa kogoś z zespołu, powołać się na plan naprawczy, nie dowiózł, nie poprawił się, nie było z tego rezultatów, musieliśmy się rozstać. I teraz uwaga, to okropny plan naprawczy jest, nie róbcie w ten sposób planów naprawczych, bo nie mają one sensu. To będzie bardzo krótki materiał, bo nie jest to też wiedza tajemna, jak to dobrze robić. Natomiast chciałbym Wam powiedzieć, że bardzo często w firmach dochodzi do tego, że jeżeli ktoś nie robi wyników, to go zwalniamy i szukamy kolejnego. Przychodzi ktoś nowy, pracuje miesiąc, nie przynosi wyników, zwalniamy. Przychodzi kolejny, pracuje miesiąc, nie przynosi wyników, zwalniamy. I generalnie zgodnie ze statystyką na przykład czwarty przyszedł i już było dobrze. Taki cud sprawił, że akurat było dobrze. Ale teraz jakbyśmy spróbowali podsumować koszty. Jeżeli ta rotacja kosztowała nas około sto tysięcy, ta kosztowała około sto tysięcy i ta sto tysięcy, myślicie, że sto tysięcy to nie jest prawdziwa liczba?
To policzcie sobie koszty rekrutacji, koszty oczekiwania na pracownika, koszty wdrożenia, koszty utraconego przychodu za czas, kiedy ten pracownik nie generował dodatkowego przychodu. To sobie to policzcie, to pewnie trzysta koła to jest w ogóle minimum tego, co straciliście na tego typu ruchach. I tutaj przychodzi ktoś, kto dopiero zaczyna to realizować. Fajnie, my straciliśmy trzysta koła, a może pięćset, a może w ogóle milion, żeby do tego doprowadzić, bo po prostu czekaliśmy, aż trafimy na kogoś, kto będzie dawał radę. I teraz chciałbym wam powiedzieć, że policzyłem przed tym materiałem, że w mojej firmie pracuje aktualnie sześć osób na około pięćdziesięcioosobowy zespół, które pierwotnie powinny być zwolnione, a nie są zwolnione. Mało tego, nie dość, że nie są zwolnione, to jeszcze genialnie pracują, przynoszą świetne rezultaty, świetnie się z nimi pracuje i są bardzo, bardzo cennymi członkami zespołu. Co się takiego stało, że mieliśmy ochotę ich zwolnić, bo nie przynosili wyników, bo coś tam, bo problem, a dzisiaj pracuje się z nimi genialnie. Sześć osób i teraz mój zespół ogląda pewnie, mówi: Chryste Panie, kto to jest? Nieważne. <laughs> To nie ma znaczenia. Ważne, że działa. Uwaga. Nasz plan naprawczy zawsze trwa trzy miesiące. Uwaga, to jest pierwsza rzecz. Nigdy nie dłużej, nigdy nie krócej. Trzy miesiące to jest dobry czas na plan naprawczy. I teraz uwaga, plan naprawczy zawsze rozpoczyna się od rozmowy. To znaczy, tu są nasze oczekiwania, tu jest to, gdzie ty jesteś i teraz pogadajmy o tym, skąd wynika różnica. I teraz rozmawiamy, co ważne, plan naprawczy rozmawiamy na faktach. Tam nie ma, że słuchaj, jesteśmy niezadowoleni z twojej pracy do końca, bo mogłaby być trochę lepsza. <laughs> Tylko jeżeli nie mamy konkretów i faktów, to nie mamy prawa odpalać programu naprawczego. Takim konkretem i faktem może być na przykład to, że słuchaj, skuteczność rozmów w kwalifikacji leadów z klientami w, ogólnie w zespole wynosi około pięćdziesiąt procent, a w twoim przypadku około dwadzieścia procent. To jest znacznie, znacznie mniej, to głównie dlatego nie realizujesz wyników. Albo mamy bardzo duży problem, dlatego że aktywności z klientami realizujesz trzykrotnie mniej niż powinieneś, przez co nie realizujesz wyniku. Albo e, jakość twoich rozmów, w czasie rozmów popełniasz ten i ten i ten błąd. To jest błąd, który popełniasz bardzo często, to jest fakt i nie możesz popełniać go więcej. Czyli to tutaj na samym początku jest rozmowa, której meritum są fakty, a nie odczucia. I to jest bardzo ważne, żeby wymienić się tymi faktami. Jeżeli nie macie tych faktów, jeżeli macie takie, no słuchaj, no nie robisz wyników. Chcemy, żebyś zaczął. <laughs> Nie? Okej, dobrze. Których wyników? O ile wynosi ta delta? O ile więcej tych wyników powinienem robić, żebym był dobrze ocenionym pracownikiem? Powiedz mi proszę, jeżeli tego nie wiesz, to nigdy nie rób planu naprawczego. I teraz uwaga. Jeżeli przyjmujemy założenie, że cała ta sytuacja to jest Czekaj, coś zrobiłem. Nie tak. Jeżeli przyjmujemy założenie, że cała ta sytuacja sprowadza się do tego, że tu jest mój stan oczekiwań, a ty jesteś tu i musisz przejść jakąś drogę i pogadaliśmy sobie o faktach, które tego dotyczą, to teraz tak naprawdę trzeba po prostu ustalić wspólnie z menadżerem, jak tą drogę przejdziemy. I ten plan trzeba zrobić. Jeżeli źle robisz rozmowy, to będziemy je... Co będziemy robić? Będziemy je ćwiczyć co tydzień? Co będziemy robić? Nie wiem. Jeżeli nie potrafisz, nie wiem, zarządzać projektami, to co zrobimy? Będziemy się uczyli co tydzień partiami, kupimy ci szkolenie i będziemy patrzyli, czy przynosi rezultaty? Nie wiem, ale to my wspólnie, ja, menadżer, ty, członek zespołu, mamy razem ustalić, co zrobimy. I nie robimy tego na zasadzie, no masz robić więcej. <laughs> Bo wyobraźcie sobie, że trener personalny przychodzi do swojego klienta i mówi, no schudnij, no, pięć kilo. Oczekuję, że schudniesz pięć kilo. I wraca za miesiąc, mówi, o, nie schudłeś. Kurde, ale przecież powiedziałem, że masz schudnąć, nie? To jest dramat. Jeżeli trener personalny mówi do swojego, ma ograniczyć swoją pracę do tego, że powie klientowi, że masz schudnąć i przyjdzie za miesiąc sprawdzić, czy schudnął, to ja dziękuję za takiego trenera personalnego i dziękuję też za takiego menadżera, który mówi, słuchaj, oczekuję, że będziesz robił dwa razy więcej spotkań. Fajnie. Jak? Nie wiem. To ty jesteś od tego, żeby wymyśleć. No nie. Plan naprawczy powinien mieć, ja o tym mówiłem w materiale dotyczącym idealnych menadżerów na te czasy, powinien dostać wsparcie swojego menadżera. I teraz uwaga, bo to jest bardzo ważne. Jeżeli mamy plan wspólny na to, żeby ten konkretny fakt doprowadzić do stanu docelowego, jakąś kompetencję, jakiś obszar, jakąś liczbę czegoś, nieważne, wymyśliliśmy to, to teraz uwaga, nie robimy czegoś takiego, bo to byłoby bez sensu, że mówimy spoko, to za trzy miesiące sprawdzimy, czy ci się udało, bo to jest trochę długo, bez sensu, ale możemy wspólnie się dogadać, że po tych trzech miesiącach rzeczywiście oczekujemy takich celów. Celu takiego, takiego i takiego. Ale uwaga, nie rozstajemy się z tym pracownikiem na trzy miesiące, tylko umawiamy się z nim na tygodniowe sprinty, żeby się z nim spotykać i patrzeć, czy idzie w odpowiednią stronę i korygować go na bieżąco. Tylko wtedy plan naprawczy ma jakikolwiek sens. Wyobraźcie sobie, że dogadaliśmy się na to, że będziemy, nie wiem, ćwiczyli rozmowy. Spotykamy się po pierwszym tygodniu i widzimy, że ten człowiek dalej źle robi rozmowy. Świetnie, to może inaczej powinniśmy ćwiczyć. Powinniśmy coś zmienić przed drugim tygodniem, poszukać wspólnie rozwiązania. I praca w ten sposób tydzień w tydzień ma znacznie większy sens. Wyobraźcie sobie teraz, oczyma wyobraźni, że operator Klaudiusz, cześć, macha teraz do mnie, robi straszną robotę. Nie przyjeżdża mi na czas nagrywać materiału, spóźnia się z oddaniem tego materiału, powstaje wiele problemów, błędów montażowych, literówek, błędów ortograficznych, w ogóle dramat. Jak powinienem to przeprowadzić? Powinienem się spotkać z nim tutaj i powiedzieć, słuchaj Klaudiusz, tutaj mam dla ciebie sprawę. Mamy trzy problemy. Materiały nie są nagrywane na czas, później jest bardzo dużo literówek w tych materiałach, a później Nie wiem, no. Jakby nie przyjeżdżasz jeszcze na czas na dodatek, a miałeś przyjeżdżać. I to są trzy bardzo duże problemy, które powodują to, że ten kanał po prostu nie może się rozwijać przez to, bo wy nie dostajecie materiału na czas, a te materiały nie są odpowiednio zmontowane, w ogóle wszystko jest nie tak, jak powinno być. Musimy to poprawić. Czyli mamy stan obecny, stan, do którego zmierzamy, Klaudiusz. Klaudiusz, Klaudiuszu drogi, jest taki, że przyjeżdżasz zawsze na czas, ciach, te materiały są na czas i teraz pytanie, jak my możemy to zrobić? Jaki jest plan na to? I on mi mówi, no wiesz, zawsze korki są, kurczę, nie dam rady, nie daję rady tak szybko dojeżdżać. Mówię, świetnie, to możemy przełożyć godzinę nagrań, o której wolisz się spotykać, żebyś zawsze był na czas. On mówi, ustaliliśmy świetnie. Potem druga rzecz, a czemu najczęściej te materiały się spóźniają? Co tam się konkretnie dzieje? I on mówi, no wiesz co, jakby spać mi się dużo chce. <laughs> Strzelam. Albo jeszcze podaję inny problem. I ja wspólnie w dyskusji z Klaudiuszem opracowuję jakieś rozwiązanie na ten problem. Nie mówię mu, ale Klaudiusz, ja oczekuję, że będziesz zawsze na czas i mam to w dupie, <laughs> bo to nie przyniesie rezultatu. I teraz uwaga. Spotykam się po tygodniu z Klaudiuszem i mówię to, słuchaj, no jak poszło, nie? On mówi, no wiesz co, jak ustawiłem sobie wcześniej ten budzik, to super, ale znowu nie dałem rady zmontować tego materiału na czas, bo tam miałem duży problem z tym i z tym, nie dostałem materiałów na czas od tego i od tego. Mówię, okej, to pozmieniajmy jeszcze coś, wiesz co, zróbmy tak i tak i tak. Świetnie, Klaudiusz poszedł, za tydzień wraca, dalej się spóźnił, znowu spoczęliśmy jakąś zmianę, za tydzień wraca, ale jest, znaleźliśmy, teraz już działa, za tydzień gadamy, w sumie nie ma o czym gadać, jest świetnie, za tydzień gadamy, a potem te cele, które sobie postawiliśmy, wszystkie są spełnione. I teraz co się dzieje na koniec? To jest bardzo ważne. Przede wszystkim Klaudiusz nauczył się, że ja nie jestem jego wrogiem jako menadżer, że ja jestem od tego, żeby wspólnie z nim znaleźć rozwiązanie i je wypracować. Nauczyłem się też ja zaufania do Klaudiusza, że jeżeli na coś się umawiamy, to po prostu to robimy. W ramach cotygodniowych spotkań nauczyliśmy się też, że spokojnie to znajdźmy inne rozwiązanie, to jeszcze poprawmy ten proces, to i jest, i się udało. I tak naprawdę w sumie to z Klaudiuszem skończyliśmy już po pięciu, sześciu tygodniach, wszystko działało. Ja byłem zadowolony, on był zadowolony. I teraz uwaga, mogłem przecież zmienić montażystę. Mogłem, nie? On teraz się krzywi, mm, ale jak to, nie? Ale mogłem. Tylko teraz patrzcie, ciekawe ile to by trwało. A poza tym najprawdopodobniej z nowym montażystą i tak miałbym jakiś problem. No, tutaj disclaimer, nigdy nie miałem problemów z Klaudiuszem, to jest fakt. Uwaga, przygody przedsiębiorców niestety miałem z innymi. <laughs> Dlatego pracuję z Klaudiuszem. Eee, więc no właśnie, tak, bo tutaj jest <laughs> współpraca bardzo dograna. I teraz bardzo mi zależy na tym, żebyście mieli podejście do planów naprawczych rzeczywiście takie, że szukam na bieżąco sposobu na naprawę, wspieram tą moją osobę, a nie po prostu mówię, Klaudiusz, masz nagrywać na czas i mi to nic nie obchodzi, od tego ci płacę pieniądze.
Uważam, że jeżeli polskie firmy w taki sposób robiłyby plany naprawcze, pracując sukcesywnie nad poprawą ze swoim członkiem zespołu, to pięknie byłoby w naszym kraju. Byłaby mniejsza rotacja, ludzie byliby bardziej usatysfakcjonowani w pracy, bo zwróćcie uwagę, te wszystkie sześć osób, które zostało w naszej strukturze, to są genialne osoby. Mają świetny feeling, świetnie pracują, są bardzo zdyscyplinowani i mamy też między sobą zaufanie. Ja mam też zaufanie, że jeżeli pojawi się jakiś kolejny problem na naszej ścieżce kariery wspólnej, to po prostu siądziemy, pogadamy o nim, co się wydarzyło, zrobimy jakiś plan, a potem będziemy go sukcesywnie wmasowywać. Ale oczywiście, jeżeli ktoś nie reaguje nam na plan naprawczy, nie trzyma się tych poszczególnych ustaleń, to nie jesteśmy w stanie uszczęśliwiać kogoś na siłę. Wtedy rzeczywiście musimy się z nim rozstać, ale dajmy tym ludziom szansę. Szczególnie młode firmy tak robią. Zatrudniłem, zwolniłem, zatrudniłem, zwolniłem, zatrudniłem, zwolniłem. Szukam ludzi idealnych, którzy wszystko potrafią i są świetni od samego początku. Nie ma takich ludzi. Wszystkich trzeba wdrożyć i wspólnie przejść jakąś drogę, która zazwyczaj usłana jest problemami. To tyle w tym materiale. Życzę Wam udanych planów naprawczych i nigdy nie zwalniacie swoich operatorów. <laughs> Zawsze próbujcie z nimi wypracować dobry sposób rozwiązania tych problemów. Tyle ode mnie. Bardzo Wam dziękuję. Zostawcie subskrypcję, zostawcie komentarz. Pogadajmy, ja chętnie się w komentarzach zawsze udzielam, więc pogadajmy ze sobą. A w tym materiale to tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień. Cześć!